Poniedziałek, godzina jedenasta, odpalamy kolejny odcinek Misji Sport.
Gdy przeglądałam twojego Instagrama, zobaczyłam taki post, który mi się bardzo spodobał. Którą nogą dzisiaj wstaliście? Bo ja od wypadku to wstaję tylko lewą.
Było, no tak jest. No to już dwanaście lat jak wstaję lewą nogą i od samego rana dialog wewnętrzny, żeby ten dzień był dobry, żeby był z uśmiechem na twarzy. E, no, moja sytuacja nie pozwala mi już stać prawą nogą, e, ale nie, ale, ale uśmiecham się do, do tego swojego życia, do tego swojego losu, do tego swojego skakania na jednej nodze.
Ale faktem jest, że pojawiają się czasami u nas ludzie, którzy obserwują również ten jedenastoosobowy futbol i patrzą na niego przez pryzmat zawodowej piłki nożnej w Polsce. No to mówili o tym, i to są ludzie, którzy, którzy akurat wiedzą, o czym mówią, <laughs> że zarówno jeśli chodzi o poziom takiej chemii w zespole, takiego team buildingu, takiego team spiritu bardziej, no nie mamy sobie równych. A jeśli chodzi o szyderę, no to jesteśmy w absolutnej czoł- czołówce w Polsce. I myślę sobie, że to akurat wcale nie chodzi o niepełnosprawność tak do końca.
A o co?
O wszystko. Mamy dystans do siebie mm, nie tylko przez pryzmat tego, że ktoś nie ma nogi albo ręki, tylko dystans do tego, żeby do siebie po prostu, do życia po to, żeby się cieszyć tym, co robimy. Poza pierwszymi dwudziestoma minutami treningu pierwszego, który przeprowadziłem dziesięć lat temu, nigdy potem nie patrzyłem na swoich podopiecznych przez pryzmat niepełnosprawności właśnie.
Przemek, sport w twoim życiu był przed wypadkiem. Studiowałeś na A W F-ie, więc też wejście w ten sport po wypadku było pewnie bardziej naturalne. Czy są wśród was zawodnicy, dla których sport był tym czymś, co ich postawiło na nogi?
Przewinęli się rzeczywiście tak. przez zgrupowania tacy ludzie, dla których amfutbol był, jak to nazwać, myślę, że taką adaptacją do, do jakby do powrotem do życia.
Chyba takie to moje szczęście w moim życiu, że ten sport był od zawsze, bo on mnie trochę też pewnie postawił na nogi, trochę takim był dla mnie celem, takim bodźcem, który sprawiał, że ja wychodziłem z domu, bo, bo chciałem trenować, chciałem być sprawny ee, i to mnie napędzało. Ee, no a że to połączyłem z futbolem, to tylko mogę dziękować Bogu, że, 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 że tak się stało.
Ty jesteś osobą wierzącą, prawda? Czy to pomogło ci nie zadawać sobie pytania, dlaczego ja, gdy obudziłeś się w szpitalu po wypadku motocyklowym?
Tak. E, znaczy, znaczy takie pytania były w mojej głowie. Dlaczego ja i dlaczego Pan Bóg ten wypadek postawił na mojej drodze? Natomiast z racji tego, że ja jestem, no wierzę w Pana Boga, to w tym wypadku, w tym swoim życiu nie byłem sam. On był, e, był ze mną i gdzieś tam otoczył mnie swoją opieką. Nie pozwolił na to, żeby te pytania, które sobie zadaję i odpowiedzi, które słyszałem w swoim sercu, w głowie, nie pozwolił, żeby one gdzieś tam uciekły w taką trochę niewłaściwą e, drogę. Miał taką, no nie, nie wiem, czy to dobrze ubieram słowa, natomiast no, miałem taką opiekę, taką kontrolę, że będę prowadzony tą, tą dobrą drogą, tą, tą właściwą, tą właśnie, która pozwoli i mi, i drugiemu człowiekowi z tego wypadku wziąć to, co najlepsze, to, co dobre.
Jadąc na pierwszy trening, jak się, jak się wziąć za komunikację? <clears throat> Mówię, przyjdzie facet bez nogi i będę musiał mu coś powiedzieć, a ja nie wiem, czy ja go nie urażę, może on się obrazi, a może to będzie nietaktowne. No ale właśnie ta szydera i ten dystans i ludzie, których spotkałem, spowodowało, że po pierwszej wtopie, jaką zaliczyłem na treningu, pomyślałem sobie, mówię, o stary, to jest miejsce dla ciebie. I tak właśnie, tak właśnie zostanie.
To jaka to była wtopa?
No co, no pokazywałem ćwiczenie. Obróciłem, obróciłem się plecami do zawodników, pokazałem im, zróbcie tak. Odwróciłem się i zobaczyłem to towarzystwo gdzieś tam poskładane ze śmiechu i mówią, Marek, wiesz co, pokaż jeszcze raz, bo to było takie śmieszne. Mówię, o, to jest moje miejsce, nie? Z moją, z moją naturą. I, no, i to jest dla mnie fantastyczne właśnie, że z jednej strony możemy szydzić, z jednej strony możemy się śmiać, a z drugiej strony, no Przemek pewnie potwierdzi, że, że nie ma przeproś. No ja jestem, jestem troszkę perfekcjonistą i potrafię się też wkurzyć ogromnie.
Nie ma.
I, no.
Ja cię, no, ale, uch.
I dlatego mówię, ja nie patrzę na nich to, że tam facet nie ma nogi czy ręki, albo pod czymś się podpisujemy i robimy to tak, jak ma być, albo, albo będziemy sobie, albo będziemy sobie tworzyć jakieś takie towarzystwo wzajemnej adoracji.
Albo nie. No.
Ja pod tym się nigdy nie chciałem podpisać i, i chyba to się nie zmieniło.
Cały materiał Aldony Marciniak na YouTubie Przeglądu Sportowego. Przemysław Świercz, kapitan reprezentacji amfutbolu i trener Marek Dragosz. To są ludzie, którzy opowiadali nam o szyderze, to są ludzie, którzy opowiadali nam o tym, jak należy wymagać od siebie jak najwięcej, bo to ma być rzecz, która mobilizuje. Misyjność naszego programu jest ważna, więc otwierajmy szeroko drzwi i prowadźmy dyskusję. Ja witam moich gości. Mam nadzieję, że jest z nami Krzysztof Cegielski, żużlowiec. Witam serdecznie. Dziennikarz i tysiąc jeszcze rzeczy mogę powiedzieć o tobie, o tym, jak budujesz swoją piękną karierę.
Mamy malutkie problemy, ale mam nadzieję, że wrócimy. I doktor psychologii sportu Uniwersytetu Gdańskiego, Marcin Kochanowski. Witam serdecznie.
Witaj, Łukaszu, witam Państwa.
Co mogę powiedzieć? Człowiek, który pojechał na Igrzyska Paraolimpijskie do Tokio i znalazł tam, do Londynu, przepraszam, cały czas mówimy o Tokio, do Londynu i znalazł tam e, więcej, jeżeli chodzi o bagaż swoich doświadczeń.
Do Londynu.
Więcej dostałeś, czy więcej zostawiłeś tam na miejscu, jeżeli chodzi o naszą ekipę?
No mam nadzieję, że dałem im to, czego oni ode mnie oczekiwali, ale też ale praca z, ze sportowcami z niepełnosprawnością to jest przypominanie sobie, jak wielką drogę ci ludzie potrafią pokonać. Że, czyli, że każdy, każdy wyjazd na trening to jest czas, który musisz zaplanować na złożenie wózka, przerzucenie go do tyłu auta, przesiądnięcie się i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nas, tych, którzy chodzą na co dzień, nie dostrzegamy tych darów, jakie mamy w postaci sprawnych nóg, czy rąk, czy innych rzeczy. To nam przypomina, jak wiele mamy. Wspaniali ludzie.
Będziemy do tego wracali. Krzysztofie, mam nadzieję, że już jesteś z nami. Takie szybkie, konkretne pytanie wprowa- wprowadzające nas w temat wypadek, któremu uległeś w dwa tysiące trzecim roku w czerwcu.
Też mam taką nadzieję.
Ja odwołuję się do materiału, który oglądaliśmy o A M P futbolistach. Ile czasu ty potrzebowałeś, żeby w twojej głowie poukładać pewne rzeczy? To jest moje nowe miejsce na ziemi, ja muszę zaplanować swoją przyszłość, ja chcę się rozwijać i jakby wytyczyłeś sobie nową drogę.
Ja nie umiem powiedzieć, ile czasu potrzeba. Tak naprawdę po wypadku yy, poświęciłem się temu, żeby jak najszybciej wrócić do normalnego funkcjonowania. I właściwie tuż zaraz po wypadku yy, zamówiłem trzy silniki nowe, bo postanowiłem, że dalej będę jeździł. To się oczywiście nie ziściło, ale to mnie dopingowało do tego, żeby poświęcić się rehabilitacji w stu procentach i myślę, że sport i podejście takie sportowe bardzo pomogło. Po prostu to nie była rehabilitacja, tylko to był trening pełnych obrotów od rana do nocy i właściwie to trwa do dzisiaj. To życie oczywiście się zmieniło, ale właściwie nie mogę powiedzieć, że wypadek spowodował cokolwiek złego, trudnego. Po prostu przeorganizował trochę życie, ale trzeba było normalnie żyć. Dzisiaj po siedemnastu latach, a, a, a tak naprawdę po osiemnastu już, więc osiągnąłem pełnoletność w tym nowym życiu, więc normalnie funkcjonuję, są inne zajęcia, trzeba było zawieźć córkę do przedszkola. Teraz musiałem się oderwać od obowiązków przy rocznym Ignasiu, więc normalnie funkcjonujemy, więc Życie czasami się zmienia, ale trzeba się dostosowywać i, i iść w tą stronę, którą się kiedyś tam zaplanowało. Nie wszystko już można, nie wszystko, ale czy wszystko jesteśmy w stanie zrealizować w naszym życiu, więc trzeba robić tak, żeby było pozytywnie każdego dnia.
Ty zostałeś na stadionie, pięknie opowiadasz, wyciągasz wnioski, momentami krytykujesz, przyduszasz innych, żeby opowiadali o czarnym sporcie. Z perspektywy lat ta dyscyplina zmienia się, a ty stałeś się jej takim no, stałym punktem. To chyba też jest genialny przykład na to, jak można zaplanować swoją karierę w mediach.
Próbuję faktycznie yy, oderwać się od stadionu, od żużla w moim przypadku to było bardzo trudne. Jedyne, czego mi brakuje, no to oczywiście samej jazdy na żużlu i, i tutaj już chociaż spełniłem swoje marzenie w pewnym momencie, bo pojeździłem sobie po wypadku na, na motocyklu na stadionie w Krakowie, więc już aż tak bardzo mi tego nie brakuje, ale oczywiście tej rywalizacji, adrenaliny sportowej w, tej, w, tej, w, tej, w tym y, ciągłej walce na torze, to oczywiście tego brakuje. No ale jak wiemy, poza boiskiem, poza torem, poza stadionem też y, można, można sobie tej adrenaliny trochę dostarczyć i, i bardzo się cieszę, że mogę w tym sporcie oczywiście uczestniczyć w przeróżnych rolach. Mam wrażenie czasami, że, że ich jest zbyt wiele i muszę się trochę wycofywać wręcz, ale nie sądzę, żeby ktoś z powodu mojego wypadku dał mi może na początku jakąś taką szansę, żeby tam wejść i propozycję, ale później już nie było sentymentów i właściwie do dzisiaj w związku z tym też, że bardzo staram się od lat bronić praw zawodników w naszym sporcie, no to średnio tak raz w miesiącu władze żużlowe próbują jakby spowodować, żebym tam aż tak bardzo nie opowiadał i nie pracował, więc, więc to nie ma tutaj sentymentów i, i ta rywalizacja pozatorowa trwa w najlepsze.
Bardzo dziękuję. Ja na sekundę wrócę. Panie doktorze Marcinie, bo znamy się prywatnie, e, robimy różne rzeczy, dotykamy sport z różnej perspektywy. Ja będę odwoływał się do materiału Aldony Szydera. Szatnia, czy to jest ten sam poziom, jaki miałeś okazję poczuć na własnej e, skórze, dotykając piłki ręcznej albo funkcjonując w świecie sportu? Bo ja odnoszę wrażenie, że ludzie z niepełnosprawnością mają jeszcze większy dystans do siebie, bo te historie momentami są takie, że ja nie wiem, czy ja mam, mam prawo się śmiać w ogóle.
Jeszcze większy. E, To jest absolutnie wyższy poziom, tak? Bo to, o czym też trener Dragosz tu wspomniał chyba, że jak wszedł tam, to nie do końca wiedział, na co sobie możesz pozwolić. I chyba ja też tak miałem, dokładnie, tak samo jak on. Więc, więc wchodząc tam nie do końca wiemy. Natomiast jeśli tam jest dobra atmosfera, jeśli ci ludzie mają dystans do tej swojej niepełnosprawności, to rzeczywiście padają takie hasła, że, że czasem nie wiesz, czy się śmiać, czy to jest, czy to jest aż tak bardzo głęboko sięgające. Rzeczywiście oni mają już taki dystans.
Opowiesz mi tę historię.
Ja mam taką historię, no właśnie.
Z...
Często jak wchodzę do grupy, to robię takie ćwiczenie, żeby zawodnicy coś o sobie powiedzieli. I pamiętam, gdzie jeden z koszykarzy, podwójna amputacja powyżej kolan, czyli stracił obydwie nogi. Miał powiedzieć, co go wyróżnia tam przy tym stoliku, przy którym siedział. I powiedział, jako jedyny w tej grupie nie noszę butów. On nie powiedział, nie mam nóg, nie mogę chodzić. On powiedział, nie noszę butów. Czyli przesunięcie w ogóle tego swojego postrzegania siebie i tej nowej sytuacji na coś, co, z czego się możesz zaśmiać. To na początku jest szokujące, bo to myślisz, kurde, jak oni potrafią iść dalej, tak? Czyli zaakceptować tą sytuację w jakimś sensie, zaakceptować ją, a potem skupić się tylko na sporcie. To, co obydwaj goście wcześniej powiedzieli.
Pracujesz używając tych samych narzędzi?
Wielu tak, niektórych się nie da. No bo ze względu na niepełnosprawność, jak robisz trening wyobrażeniowy czy trening relaksacyjny i mówisz rozluźnij mięśnie łydek na przykład, tak? Dla kogoś, kto tej łydki nie ma, no to tutaj nie możesz iść w tą stronę, bo to nie zadziała. Więc budowanie zespołu, komunikacja, radzenie sobie z emocjami, ze stresem, absolutnie takie samo. Natomiast elementy związane z pracą z ciałem już nie do końca, no bo to są osoby z niepełnosprawnością.
Krzysztof, ja bym chciał na chwilę powrócić do twojej powiedzi. Powiedziałeś, nie ma sentymentów. A może to ten twój charakter, którego już się nigdy nie zmieni, zawodowego sportowca i człowieka, który nigdy nie odpuszcza, e, bo każdego dnia sam sobie musisz coś udowodnić, że jesteś w stanie zrobić więcej, że jesteś w stanie zrobić lepiej, że jesteś w stanie się rozwijać.
Ja myślę, że to chyba faktycznie wynika z charakteru i być może z charakteru sportowca, bo nie sądzę, żeby niepełnosprawność w jakiś sposób dopingowała. Myślę, że ona tylko powoduje, że mimo wszystko po prostu idziemy do przodu. Jak trzeba przykręcić czy zmienić żarówkę pod sufitem, to trzeba to zrobić. I nawet jak trudno wstać na własnych nogach, to trzeba wymyśleć coś, żeby to, żeby to, to zrobić. Myślę, że sportowcy i ci, którzy przeszli przez lata w tej dyscyplinie codziennej, rygorze, kiedy, nie wiem, rówieśnicy smacznie spali, to, to sportowcy już byli po jednym czy dwóch treningach, czy pływacy, czy, czy kolarze, czy jakakolwiek inna dyscyplina. Myślę, że to pomaga. No ja, był Adam Małysz, jest pan doktor w studio. Myślę, że Adam Małysz też miał na myśli w pewnym momencie doktora Blecharza, u którego ja kiedyś byłem na konferencji, a tam był jakiś znany psycholog amerykański z światowej klasy. I ja profesor, profesor Blecharz poprosił mnie, żebym tam wystąpił, żebym opowiedział swoją historię właśnie powrotu po sporcie. Ja te wszystkie historie opowiedziałem o tym takim no, optymizmie i normalnym moim funkcjonowaniu. No i został poproszony o, o podsumowanie, o coś, o dodanie jakichś kilku zdań, o, o ocenę tego, co powiedziałem. No to ten amerykański psycholog powiedział, że nie ma nic do dodania i, i, i nie będzie nic tutaj opowiadał więcej. Więc yy, myślę, że te wszystkie przykłady, które dzisiaj nawet poruszyliśmy, czy z amfutbolu, czy inne, no to, to są dobre przykłady do tego, żeby, żeby je pokazywać chyba, bo, bo to na zewnątrz czasami wygląda właśnie mm, z dużymi znakami zapytania i ludzie nie wiedzą, jak to wygląda. Czasami jest naprawdę bardzo pozytywnie i to są dobre przykłady do, do pokazywania.
Wiemy doskonale, że jeździsz, opowiadasz swoją historię. E, moim zdaniem powinieneś to robić. Czy spotkałeś się kiedyś z kimś, kto w ogóle podjął z tobą polemikę, że na przykład miałeś łatwiej albo napotkałeś na swojej drodze inne bariery?
To czy miałem łatwiej po wypadku?
Tak, że coś dostałeś.
Tak. No, <laughs> nasunęła mi się taka sytuacja, kiedy wracając w środku nocy z kolegami, jeden, jednego tak już nogi bolały, że powiedział, że no bardzo mi zazdrości, bo jadę sobie na wózku. No to tak, to wtedy było zdecydowanie, zdecydowanie zazdrościł mi, tak.
Bardzo ci dziękuję. Nie, mam nadzieję, że ten dystans właśnie...
Jak, jak tylko mogę, to y, wydaje mi się, że profesor, o którym Krzysztof wspominał, to był Rich Gordon, czyli gość, który był na przynajmniej pięciu igrzyskach. Więc jak on powiedział, że nie ma nic do dodania, to faktycznie to, co powiedział Krzysiek, musiało być mocne, bo to profesor, który się zna na sporcie i na psychologii sportu.
Znasz się na sporcie, znasz się na psychologii sportu. E, czy ambicja w takich momencie, w takim momencie może być wręcz niezdrowa na pewnym poziomie? Wy widziałeś kogoś, kto próbował wyskoczyć
Z wózka.
z wózka bez mała, bo, bo pracujesz z reprezentacją polskich koszykarzy. Czy czasami musisz hamować, że panowie...
Musiałem, bo, bo teraz nie pracuję, ale tak.
No tak, tak.
Jak z każdym sportowcem, tak? Bo, bo to, co też padło w tym materiale o amfutbolu, że, że potem już zapominasz, czy ktoś nie ma ręki, czy nogi, to, to brzmi bardzo brutalnie, ale czasem trener tak patrzy na tych zawodników po prostu jak na zawodników. I sam wiesz, jak, jak, jak w zawodowym sporcie, jeśli jest zbyt duża ambicja i za bardzo chcesz, to w pewnym etapie to utrudnia. Tak samo ze sportowcami, którzy są z, z niepełnosprawnością, ci, którzy jeżdżą na wózkach. Widziałem ludzi, którzy na wózkach próbowali wyczyniać takie rzeczy, że jeden z nich zrobił prawie salto na wózku. Koszykarz, to nie był ktoś, kto był z gimnastyki, tylko przy tak dużej prędkości doszło do zderzenia i on prawie, że zrobił salto. Tak bardzo chcą. Więc ta ambicja sportowa, która w nich drzemie, ona generuje to, że się przykładają do treningu na maksa, że robią wszystko na pełnej prędkości. Tam czasem jak wózek o wózek się zderza, to idą iskry, bo stal trze o stal. W ogóle z tego nie, jakby, jakby nie patrzą na to w ten sposób, kurczę, bo tu coś się może stać.
Masz kosz, masz najazd na kosz, robisz swoje. Więc ambicja, która z jednej strony, to co też tu dzisiaj padło, pomaga im do tego, żeby się zebrać, żeby trenować, żeby patrzeć na to, okej, taką mam sytuację, a nie dlaczego to się stało, czemu i tak dalej, i tak dalej. Ona ich napędza. Jak z każdym sportowcem, może być tak, że jest aż za duża i wtedy rzeczywiście trzeba ją hamować.
Mają problem z tym? Rozmawiają z tobą? Bo cały czas próbuję zaczepić was o te bariery. Bariery, które społeczne, bariery, w których wzrok za długo jest skierowany, nie wiem, dzieci, osób dorosłych, kogokolwiek, bo o tym też warto mówić, bo mówimy tutaj w samych superlatywach, ale też są pewnie problemy w życiu osób, które są z niepełnosprawnością i uprawiają sport.
To jest, wiesz, to jest, jest kilka tych barier, bo takie zwykłe, codzienne, pamiętam, że kiedyś zawodnicy do mnie zadzwonili, wejdź do nas do pokoju, to był wieczór, ja wchodzę, tam było dwóch gości, jeden, jeden, chyba obydwaj nie mieli władzy w nogach, w sensie nie mogli wstać. Możesz nam zamknąć okno? Ja wtedy sobie uświadomiłem, kurde, jaka to jest zwyczajna rzecz, której my, chodziaki, nie dostrzegamy. Więc to są takie bariery, wiesz, codzienne, architektoniczne. Musztarda, która stała na środku stołu i ty po prostu się pochylisz i weźmiesz. A jak jesteś na wózku, to tam nie sięgniesz. Więc z jednej strony to są takie bariery, które gdzieś się pojawiają, a z drugiej coś, co myślę, że Amp Football przełamuje i to jest genialne, że on to przełamuje. Ten sport bardzo często jest niedofinansowany. Była taka historia, nie wiem, czy pamiętasz, wtedy, gdy byłem na Igrzyskach Paralimpijskich w Londynie, że telewizja, żadna polska telewizja nie pokazywała transmisji z tamtych zawodów. I jeden z koszykarzy powiedział, panie Marcinie, ja to się w sumie cieszę. I bo tak, ja tu jestem na zwolnieniu chorobowym, bo mnie nie ma w pracy.
Nikt się nie dowie.
Bo szef mnie nie zobaczy, że ja, że ja nie siedzę w domu, tylko pojechałem na jakieś igrzyska. On cały urlop, wiesz, wykorzystał na to, żeby przyjeżdżać na zgrupowania. Czyli to są osoby, które ze względu na niedofinansowanie tego sportu gdzieś pracują, często działają w fundacjach. To, co wcześniejszy żużlowiec mówił, jedzie, jeździ i opowiada, żeby natchnąć ludzi do tego, że możesz się pozbierać po czymś takim, więc często działają w fundacjach. Do tego trenujesz w klubie i do tego jeździsz na kadrę. No to gdzie tu znaleźć czas na to wszystko, jeśli w pracy masz taką sytuację, że w tej pracy musisz być, tak? Więc to jest bariera, która w przypadku osób, które wchodzą do tego sportu, ona się bardzo często okazuje taką barierą, która jest naprawdę, naprawdę trudnym rowem do przeskoczenia, trudnym stopniem, na który, na który trzeba wejść.
Genialnie byście razem wyglądali w duecie. Psycholog sportu i Krzysztof Cegielski. Krzysztof, ostatnie pytanie. Cele. Cele, bo mówisz o przeładowanym terminarzu, mówisz o tym, że dotykasz momentami nazbyt wielu rzeczy. Cele sportowe, twoje na dzisiaj.
Ja już takich sportowych stricte nie mam. Najważniejsze, żeby ogarnąć rodzinę, dzieci i tutaj czasu brakuje. W tej chwili mamy okres zimowy, to w momencie, kiedy mamy wiosnę, lato, to ja wykorzystuję czas rodzinny i, i jeżdżę po stadionach żużlowych, a zimą żona, która no, kiedy brałem z nią ślub, to była sportowcem, a dzisiaj okazuje się, że jest jakimś naukowcem, bo już trzeci kierunek studiów ciągnie i prowadzi, więc troszkę więcej czasu ja muszę poświęcić rodzinie. Ale chciałem się odnieść do tych słów właśnie. Jeśli można zaapelować, to właśnie to dofinansowanie sportowców niepełnosprawnych. To, to, to by się przydało zwiększyć zdecydowanie. Nie mówię we własnym interesie, bo w tym sporcie jakby nie, nie uczestniczę zawodowo, ale wiem, z jakimi problemami właśnie w przeróżnych dyscyplinach osób niepełnosprawnych, takimi codziennymi sportowcy się spotykają. Aczkolwiek mam takie swoje sportowe cele, bo pływam na przykład lepiej niż przed wypadkiem i tutaj w tym, w tym względzie chciałbym się jeszcze bardziej poprawić i, i obiecuję sobie, że będę wykręcał lepsze czasy na basenie.
No i o to mi chodzi właśnie. Moim gościem był Krzysztof Cegielski, żużlowiec, dziennikarz, człowiek instytucja. Bardzo dziękujemy.
Dzięki bardzo, pozdrawiam was.
I doktor, psycholog sportu Uniwersytetu Gdańskiego Marcin Kochanowski.
Dziękuję bardzo.
Bardzo szybko minęła nam ta godzinka. Spotykamy się w poniedziałek za tydzień o godzinie jedenastej. Bądźcie z nami, wchodzimy w interakcję, używamy YouTube'a Przeglądu Sportowego. Piszcie, komentujcie, my będziemy czytali, wprowadzali zmiany, żebyście byli z nami i żebyście byli zadowoleni. Dzisiaj bardzo, bardzo Państwu dziękuję i żegnam się do poniedziałku. Łukasz Kadziewicz.